Dobry wieczór, witam bardzo serdecznie i zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie, na którym chciałbym omówić kwestie związane z wdrożeniem innowacji pedagogicznych oraz eksperymentów pedagogicznych w szkole, bo nie ukrywam, że eksperyment pedagogiczny jest bardzo istotnym elementem edukacji, może naprawdę wiele zmienić w naszej szkole, ale może po kolei dojdziemy i do tego. Czym jest innowacja? Otóż innowacja tak naprawdę to każda zmiana, która przyczynia się do polepszenia wyników działania. To bardzo prosta definicja, ale sądzę, że oddająca dobrze istotę rzeczy. Innowacje to zmiany, które zawsze wprowadzamy celowo, które powinny służyć zmianie tego, co jest, na lepszy sposób funkcjonowania. W znaczeniu funkcjonalnym przez innowacje należy rozumieć cały proces od momentu tworzenia, projektowania, realizacji i wykorzystania. Zatem jest to proces bardzo złożony, bo też i można zwrócić uwagę, że sama innowacja stanowi swoisty ciąg działań, które będą polegały na rozwiązywaniu problemu. W rezultacie zawsze nam powstanie jakaś konkretna i całkowicie opracowana nowość. To jest ta wartość dodana każdej innowacji. Zatem nie będzie przesadą, jeżeli powiem, że innowacja to bardzo złożona działalność, która będzie zaczynała się od pewnej konceptualizacji nowej idei poprzez rozwiązywanie problemu, aż do momentu, kiedy zastosujemy to nowe rozwiązanie w praktyce, po to właśnie, aby osiągnąć jakieś konkretne wartości, konkretne rozwiązania. Proszę Państwa, warto pamiętać o tym, bo ja mam takie wrażenie, że w bardzo wielu szkołach funkcjonuje głębokie przekonanie, że innowacje prowadzimy wedle przepisów, które funkcjonowały już jakiś czas temu. Otóż tak nie jest. 1 września 2017 roku utraciło moc rozporządzenie ministra Edukacji Narodowej i Sportu z dnia 9 kwietnia 2002 roku w sprawie warunków prowadzenia działalności innowacyjnej i eksperymentalnej przez szkoły i placówki. Był to Dziennik Ustaw 2002 roku, numer 56, pozycja 506 z późniejszymi zmianami. Przez bardzo, bardzo wiele lat, bo tak naprawdę przez 15 lat, w naszych szkołach i placówkach funkcjonowało innowacje właśnie w oparciu o rozporządzenie, o którym przed momentem wspomniałem. To pewnie dlatego tak się stało, że siłą